Witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Chciałam się z Wami tylko tak szybko przywitać i pewnie już z tytułu wiecie, o czym dzisiaj będzie, czyli o ścianie telewizyjnej, multimedialnej chyba tak się też mówi. Tak, wiem, nie ma telewizora, jest jedna wielka dziura, bo spalił nam się poprzedni i właśnie Artur pojechał odebrać nowy. I ja już byłam zdecydowana na jeden kolor, że chcę szary. Na tabliczkach było wypisane biały, szary yy, i czarny. No ja tak patrzę i w sumie ten biały od szarego prawie niczym się nie różnił, może dziesięć procent.
To wzięliśmy szary i biały. Pamiętam, była niedziela i mówię do Artura, pójdę tam i sobie na, na podłodze poukładam ten wzór, jaki będę chciała, a ty go potem po prostu przeniesiesz na ścianę. No i tak też było. Pamiętam, że poświęciłam całą niedzielę, żeby to układać. Najśmieszniejsze było to, że jak wyjęłam to z tych kartonów, to biały od szarego różnił się totalnie. W świetle sztucznym faktycznie to tafla wygląda jak jeden kolor, a w świetle dziennym inny kolor. No i ja chcąc to pomieszać, zupełnie mi się to nie sprawdziło, no nie podobało mi się. No i tak mówię do Artura, nie, my musimy wymyśleć coś innego. Wymyśliliśmy właśnie sobie takie coś, że u góry będzie szarość, biel, szarość. Mm. Mogę wam zapalić. O, okej, teraz widać. Te płytki kupiliśmy z Obi. Są to płytki betonowe, były bardzo ciężkie, dlatego nie mogliśmy zrobić takich zakupów, jak chcielibyśmy, bo po prostu mieliśmy już ograniczenia kilogramowe. No ale to nic, mi i Arturowi w sumie też bardzo się podoba efekt końcowy. E, Mogę Wam zapalić światło. W sumie jest dzień, no ale tak mniej więcej zobaczycie, jak to wygląda w świetle dziennym.
Nie widać takiego efektu jak wieczorem, ale to zobaczycie może na przebitkach. Czyli tu na dole i tu na dole i tu u góry Artur zrobił, jak to się nazywa? Czekajcie. Profile ledowe. Tu u góry też są ledy. Tu zrobiliśmy sobie sufit nie do końca. On się kończy po prostu tutaj, jest przestrzeń. I za pomocą takiego małego pilota możemy sobie ustawić światło tak bardzo jak chcemy, ale tylko to po środku, to u góry jest tak jakby na stałe. O. Nie za bardzo to teraz widać, bo jest, no wiecie, jasno, ale na pewno Wam pokażę to w przebitkach. My jesteśmy z tej ściany bardzo zadowoleni. Na początku było takie uczucie, wiecie, jak była pusta ściana i potem nagle jest dużo takich przełamań i jak tu szłam i mówię do Artura, o nie, to aż tak za bardzo bije po oczach. I nawet jeżeli dalibyśmy tylko te siwe płytki, na tu na przykład tylko byśmy zagipsowali na gładko, to też bardzo ładnie by to wyglądało. A za te wszystkie płytki, o ile pamiętam, chyba zapłaciliśmy tysiąc złotych. Tak mi się wydaje. Znaczy nie całość, bo tam nam później troszkę zabrakło, yy, ale około tysiąc, może tysiąc dwieście złotych, więcej nie. Także ja jestem bardzo zadowolona i wiecie, no duży, duży efekt dają te światła. Gdyby nie było tych świateł, em, nie byłoby aż tak ładnie.
Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że troszkę było to interesujące. Jeżeli nie, no to hmm, może czekajcie na kolejne odcinki. Tam już nie będą cały czas te tematy budowlane, tylko troszkę już będzie z aranżacji wnętrz, troszkę coś takiego lżejszego, nie tylko tematy budowlane. Yy, I co? Do następnego filmu. Trzymajcie się.